Mamy to. Jestem absolutnie dumny z tego, że w końcu udało wbić się te 1000 subskrybentów, bo niby nie wygląda to dużo, niby to nie jest dużo. Niby jak na te czasy to jest mały kamień milowy wbity po prostu, żeby wyglądał, ale jak faktycznie wbije się te 1000 subskrybentów, to wygląda to lepiej niż każdy by pomyślał i jestem dumny, jestem naprawdę zadowolony z tego, co się stało i dziękuję wam wszystkim za wbicie 1000 subskrybentów, gdyż to bardzo, bardzo mnie zmotywowało w tej chwili i to jest 3 lata nagrywania, 300 filmów nagranych. Ja w ogóle dawno nie nagrywałem żadnego filmu, gdzie bym gadał. Był gameplay, a ostatnie 3 lata był ciągły gameplay. Jakby trzeba coś powiedzieć, bo 3 lata praktycznie ciągle były jakieś przerwy. Było bardzo mało tych przerw, bo ostatnio była 4-miesięczna przerwa, gdyż no, nie czułem się na siłach, by nagrywać i po prostu tych filmów też nie było. Było też zimno, ja obecnie nagrywam w kompletnie innym pomieszczeniu, dlatego też będą te filmy częściej. Mam nadzieję, że tej przerwy kupie nie będzie i po prostu ja wam bardzo dziękuję za te wbicie 1000 subskrypcji, gdyż to bardzo po pierwsze mnie motywuje w tej chwili, a po drugie no wygląda dużo lepiej niż te 990 coś. No jak teraz wchodzę na mój kanał, patrzę, jest 1000, to jakby dziękuję wam, naprawdę. Nie wiem, co ja teraz w tym momencie będę gadać, ale jakie mam plan na najbliższy kanał? Jak najwięcej nagrywać i jak najbardziej dopieszczać ten montaż filmów, gdyż no coraz więcej się uczę, znaczy nagrywałem coraz więcej i po prostu myślę, że nie, z roku na rok coraz lepiej te filmy będą wyglądać. Jakby jestem w miejscu, gdzie jestem, 1000 subskrybentów, to jest i tak liczba, której mi się na początku nie marzyło na tym kanale. Jakby miałem kanał osobny, miałem jakby ten pierwszy kanał, gdzie stałem chyba rok ponad na 300 subskrybentów i po prostu dałem ten kanał, zmieniłem, ale nie spodziewałem się, że w 3 lata wbiję te 1000 subskrybentów i jest to bardzo fajne uczucie. Dziękuję wam jeszcze raz, bo bardzo mi to w obecnej chwili zmotywowało, żeby coś ponagrywać i czuję się po prostu świetnie. 1000 subskrybentów! To się stało w końcu. Szykowałem się na to bardzo długo. Będę dopieszczać te filmy, będę starał się jak najlepiej nagrywać te filmy, dopieszczać też w montażu, więc po prostu no wszystko przyjdzie czas, jednak regularność mam nadzieję, że zachowam taką, jaką obecnie mam, bo od 4 miesięcy bardzo ładnie regularnie nagrywam, co jest okej, spoko. Jakby wcześniej trochę dłużej nagrywałem regularnie, ale nie narzekam ogólnie na regularność. I mam nadzieję, że content też się pojawi, bo nowy sprzęt niedługo. Mam nadzieję, bo niedługo wychodzi Welcome to the Game 3, ale czy to jest 3? Właśnie nie wiadomo, jak to będzie, bo to prawdopodobnie jest trójka.
Przecież ma wyjść po prostu Welcome to the Game. Nie wiem, czy jest to oznaczone jako 3, czy jak to się nazywało tam, jakoś to się nazywało, więc to jak wyjdzie, mam nadzieję, że to będzie. Mam nadzieję, że taką regularność zachowam po prostu jak najdłużej i mam nadzieję, że będzie jak najlepiej. Po prostu no, dziękuję za to wbicie tych wszystkich subskrybentów, jest to niesamowite. I plany na kanał, no mam, jak mówiłem, bardzo ciekawe. Nagrywać filmy. <laughs> Dalej nagrywać film po prostu i się nie poddawać. Plany na kanał są bardzo kreatywne. Jak najwięcej filmów i jak najwięcej dobrych słów. Jak macie jakieś zarzuty na kanału, to możecie też pisać. Ja jakby przyjmę wszystkie zarzuty po prostu, bo to są jakby zarzuty, które będą mnie polepszać po prostu, ten kanał polepszać i w ogóle, więc jak ktoś wam się nie podoba na tym kanale, to piszcie śmiało. Ja oczywiście wszystkie komentarze przeczytam. I tak, to się stało w końcu. <laughs> To się musiało więc stać. FNAF będzie, granie będzie, wszystko będzie. I też mam pomysł teraz, żeby trochę ciekawsze rzeczy ponagrywać. Co dokładnie wam nie powiem. Specjal również wam nie powiem, specjal planuję, jak mówiłem, ale to będzie potem. A ja wam serdecznie dziękuję za wbicie 1000. No i widzimy się niebawem. Może nawet zobaczycie niebawem specjal. Cześć.